Everybody in the world likes chocolate. Mm, we love it. Oh, it makes
Dzisiaj przedstawię wam wspaniałą historię.
Jestem!
Co? Nie! Jeszcze nie!
No, ale miałam wejść.
Ale jeszcze nie teraz!
Hmm. A co się mówi?
Kiedy?
No, jak coś dostajesz.
A! Masz więcej?
Oskar! Nie! Mówimy dzię...
Ciął.
Sam jesteś dzięcioł. Skarb jest mój! Hu, hu, hu!
Ile już dzisiaj zjadłaś tych czekoladek?
Hmm? Trzy...
To nie tak dużo.
Trzydzieści osiem...
Trzydzieści osiem? A nie powinnaś teraz spać? Tata pozwolił ci grać? To może go obudzimy i zapytamy.
Nie, poczekaj!
Everybody say it chocolate. Here we go. Choco, choco, clap, clap. Choco, choco, clap, clap. Everybody say it chocolate. Chocolate. Choco, choco, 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 chocolate.
Będę pociągiem?